Że będziemy wygrywać przeciwko dobrym drużynom, jaką jest Archers. Nie było przepaści, nie było dominacji, to po prostu był twardy mecz, w którym oni skrupulatnie wykorzystywali nasze błędy, a my niestety nie uczyliśmy się wystarczająco szybko, żeby być w stanie wygrać.
Trener Daniel Piechnik, jak z nim rozmawiałem przed chwilą, powiedział, że to był mecz dwóch defensyw. I chyba rzeczywiście tak było, bo z, no, Archers zdołali skutecznie wykluczyć waszego running backa, który świetnie pokazał się w pierwszym meczu, Alonso. Z drugiej strony wy też mieliście takie momenty w defensywie, gdzie no, zatrzymywaliście z, t, tą ofensywę Archers, zwłaszcza w pierwszych mm, kwartach spotkania.
Tak, to był mecz defensywny i wszyscy wiedzieli, że to będzie mecz defensywny. To był bardzo twardy mecz, bardzo fizyczny mecz, a oni rzeczywiście zagrali bardzo dobrze przeciwko naszej grze biegowej, ale to cały czas były nasze niewymuszone błędy, które sprawiały, że stawialiśmy naszą defensywę w złej sytuacji. I gdyby nie to, uważam, że nasza defensywa nie wpuściłaby tylu punktów, ile wpuściła, bo część z nich my podarowaliśmy defensywie Archers, a co więcej, cały czas byliśmy w stanie przesuwać piłkę, co było widać w kolejnych drive'ach, aż do momentu, kiedy sami sobie podkładaliśmy kłody pod nogi.
Bilans jeden jeden na razie chyba jeszcze nie jest źle, jeszcze sezon jest długi, można to odratować. Następny cel Falcons i chyba na tym trzeba się skupić, tak?
Dokładnie, on to the next one. W futbolu gra się każdy kolejny mecz. Nie ma, nie ma tutaj mowy o zawieszaniu broni czy martwieniu się. Bilans jeden jeden to jest tylko i wyłącznie bilans. Jedyny bilans, który się liczy, to jest ten na koniec sezonu.
Dziękuję.
Dzięki śliczne.